Cyrk współczesny jest bliżej działań teatralnych, czyli my oprócz tego, że pokazujemy swoje umiejętności, wykazujemy też pewne historie, że zarówno umiejętności są ważne, jak i cała oprawa, ale przede wszystkim pokazanie historii i przekazanie emocji. Cyrkowiec współczesny jest artystą, który nie tylko umie pewne wyjątkowe umiejętności, ale też jest świadomy tego, że przekazuje pewne informacje i przekazuje pewne emocje. To już jest kolejne lato w teatrze w Zawoi. Tym razem jako takie motto wybraliśmy cyrk, a dokładnie cyrk współczesny, który łączy teatr z różnymi umiejętnościami. A te znowu są pretekstem, aby wspólnie z młodzieżą pracować nad pewnymi wyzwaniami, nad takimi wyzwaniami, które czasami nie udają się od razu, bo kiedy żonglujemy, piłka upada, ale po iluś próbach uczymy się i mamy te małe lub większe sukcesy. I więc to jest ten taki nasz, że tak powiem, pedagogiczny cel, aby pokazać, że warto próbować, warto próbować nowych rzeczy, warto się nie poddawać, warto żyć w wspólnocie, bo też o tym jest cyrk. Warto stworzyć coś razem, warto pokonać swoje jakieś ograniczenia, czasami mentalne.
Every one of the team in the group, they are important element of this show. So for me, it's really big opportunity for them broken this all limitation they have. Some of them, they are shame, they have shame to participate, or some of them, they don't take off a full voice, for example. But with this exercise, what we do, they research and look for their capacities.
Wszystko to spinane jest oczywiście ramą teatralną, bo jest to lato w teatrze. Do tego dochodzi jeszcze muzyka,
Tworzymy zarówno warstwę muzyczną taką, aby podbić, jeszcze bardziej podkręcić te wszystkie sztuczki, które są tutaj ćwiczone. Także tworzymy teksty, muzykę, nasze własne autorskie utwory.
do tego dochodzi jeszcze plastyka.
Dzieci przygotowują spektakl cyrkowy, więc będzie bardzo kolorowo, będzie dużo kolorowych piłek, kolorowych wstążek, tworzyły takie łapacze snów z cyrkowych artefaktów, którym na przykład hula hop, łącząc jak gdyby je troszeczkę tutaj z naszą babiogórską kulturą i tworzyły takie cyrkowe instalacje, inspirując się pająkami babiogórskimi.
I to wszystko łączymy razem w widowisku, które jest jakby efektem tej pracy warsztatowej, tego procesu, które na końcu daje satysfakcję młodzieży, że dokonała coś wspólnie. Że rzeczywiście od tego momentu zero, kiedy się spotkali, kiedy się jeszcze nie znali, kiedy się poznali, kiedy nauczyli się, kiedy pierwszy raz być może mieli w ręku piłkę, chustkę do żonglowania lub jakiś inny rekwizyt, kiedy wspólnie wymyślaliśmy historię, a historia ta jest bardzo prosta, bo tak naprawdę chodzi o to, jak pokonać dzień, aby nie był nudny. Jak za każdym razem praca przy Lecie w teatrze jest procesem. Proces, jak każdy proces pracy grupowej, obarczony jest pewnymi ograniczeniami i czasami przeszkodami. Bipeti, bipeti, bop!
Nie chce mi się. Śniadanie zrób. Nie chce mi się. Do szkoły idź. Nie chce mi się.
No właśnie naszą rolą, mam wrażenie, jest też wyłapanie, które dzieci lubią bardziej akrobatykę, które dzieci bardziej lubią żonglować, które grać na instrumentach, więc oczywiście obserwujemy je, patrzymy, kto jest właśnie bardziej taki mobilny, lubi się ruszać, lubi tańczyć. I no właśnie to jest taka też rola, obserwowanie tych dzieciaków i dla każdego szukania rzeczy, w której się spełni.
Więc naszym zadaniem jest też scalenie tego w całość i spowodowanie, żeby zarówno ci amatorzy i debiutanci, jak i ci, którzy już coś potrafią, znaleźli swoje miejsce w tej pięknej teatralnej całości. A co do samego spektaklu, ja nie mam obaw. Mamy fajne teksty, mamy fajne numery, dobre nastawienie i tak naprawdę spędzanie czasu tutaj i to, nad czym pracujemy, zawiera też w sobie pewne pozwolenie na to, że coś może nie wyjść. Nie chodzi o to, żeby było doskonale, chodzi o to, żebyśmy...
Dokładnie, jesteśmy ludźmi, a nie robotami.
Jesteśmy ludźmi, możemy się mylić i ważne jest, żeby wstać i podejść do czegoś jeszcze raz. Przecież tak naprawdę na tym polega cyrk, bycie sztukmistrzem, tak? Pewna ilość powtórzeń, błędów jest w to wpisana. Nie boimy się.
A jak nam nie wyjdzie, to wyjdzie cyrk.
<laughs>